W dniu dzisiejszym otwieramy tak zwaną salę rotariańską. Jest to sala, która jest ufundowana przez Rotarian. Jest to sala rehabilitacyjna, gdzie sprzęt został zakupiony z grantu polsko-amerykańskiego przy współudziale Rotary Jelenia, klubu Rotary Jelenia Góra Cieplice. Sprzęt jest doskonały, za który, który można już obejrzeć i tutaj będą ćwiczyły dzieci, młodzież, dorośli, osoby, które potrzebują rehabilitacji. Prezentujemy też, kim są rotarianie. Był konkurs na logo Rotary wykonane przez dzieci, na herby miasta Kowary. I to jest pierwsza część. To jest część ta stacjonarna, zamknięta, ale za kilka miesięcy, jak się skończy zima, będziemy otwierali ścieżkę zdrowia rotariańską. Ta ścieżka zdrowia będzie na zewnątrz i też właśnie będzie dostępna przede wszystkim dla wózkowiczów, dla i dzieci, i dorosłych, którzy jeżdżą na wózkach inwalidzkich, żeby mieli równy dostęp do możliwości rehabilitacyjnych.
Jak się pani sala podoba?
Bardzo mi się podoba. Jest naszym marzeniem. Raz, że jest tu nasz kącik rotariański, w którym możemy swoje proporczyki i drobne pamiątki zgromadzić. Dwa, jest tu sprzęt rehabilitacyjny, który został przez nasz klub i dystrykt norweski zakupiony dla tego ośrodka w formie grantu, który kosztował dwanaście tysięcy euro. Część tego sprzętu jest tu, druga część będzie znajdowała się na zewnątrz, w tak zwanym parku integracyjnym.
Czy skorzysta pani z którychś z tych urządzeń, które tu są?
No, myślę, że skorzystam chociażby no, w formie prezentacji. Nie wiem, czy czas mi na to pozwoli, ale na pewno skorzystam.